Nowa Rexona Active. Nawet w najbardziej stresujących sytuacjach. Przeciw poceniu się, przeciw przykremu zapachowi. Nowa Rexona Active z naturalnymi przeciwutleniaczami.
Proszę Państwa o chwilę uwagi. Zgodnie z decyzją ministra łączności zmienia się sposób wybierania numerów międzymiastowych. Po zerze, a przed numerem kierunkowym wybierać będziemy numer dziesięć trzydzieści trzy w sieci T P S A. Powtarzam, zero dziesięć trzydzieści trzy kierunkowy i numer abonenta. Po informację prosimy dzwonić pod bezpłatny numer zero osiemset dziesięć trzydzieści trzy zero zero. Dziękuję Państwu za uwagę.
Są lody jak marzenie. Cortina. Smak marzeń. Smak spełnienia. Teraz jeszcze większy wybór.
Cortina. Oczywiście od Schellera.
Ciało psa jest cieplejsze, ponieważ jego przemiana materii jest szybsza niż nasza. Dlatego pies wymaga odmiennej diety. W przeciwieństwie do jedzenia domowego, Pedigree zawiera właściwe proporcje białka i tłuszczy, niezbędne dla zdrowia psa. Pedigree. Zdrowie każdego dnia. Zalecany przez Polskie Stowarzyszenie Dietetyków Weterynaryjnych.
Ale tak uderzył. Wtedy właśnie zobaczyłem Wojtka. Widzieliśmy to wszystko z góry. Parę sekund i miałbym go. Kilka sekund. Chyba z pięć kilo ważył. No, Wojtuś, Wojtuś. Panowie, ryba by na mnie postawiła.
Lech. Nie jedno razem.
Łap piętnaście groszy za minutę i Motorola dwieście pięć za dwadzieścia złotych. Idea Optima. Jeszcze niższe rachunki.
Lato. Robisz co chcesz. Super auto. Czas nie ma znaczenia. Au! Moje nowe Mustangi! Wariaci! Ale dziewczyna. Te zdjęcia będą niezłą pamiątką. Spotkamy się? Nigdy nie zapomnę tego.
Uwaga! W połączeniach międzymiastowych w sieci T P S A wybierz numer dziesięć trzydzieści trzy. Po zerze, a przed numerem kierunkowym dziesięć trzydzieści trzy.
Za dziewięćdziesiąt sześć godzin planety utworzą bardzo dziwną konstelację.
Według niektórych światem rządzi magia.
To eliksir miłosny. Nic nie czuję.
Według innych światem rządzi miłość.
A gdzie mój napiwek? Pan chyba wcale nie wierzy w te bzdury. Sam je napisałem. Nie wierzysz mi? Jestem naukowcem. Może to on cię oczarował? Jestem czarownicą, a czarownice się nie zakochują.
Nad miłością i nad magią władzę mają wiedźmy. A przynajmniej takim się wydaje.
Ona cię zaczarowała.
Vanessa Paradis, Jean Reno, Jeanne Moreau, Jill Bellows. Jak kochają czarownice. Jutro o piętnastej trzydzieści. Wielki finał Big Brothera. Pół miliona złotych dla osoby, która wygra pierwszą polską edycję programu. Takich emocji jeszcze nie było. Na zwycięstwo mają szansę trzy osoby. Manuela, Małgosia i Janusz. Kto okaże się ulubieńcem telewidzów? Tego dowiemy się w programie Big Brother Ring na żywo. Jutro o dwudziestej dwadzieścia pięć.
Niech to będzie ostrzeżenie.
Szantażowana.
David Turner, sprawdź jego i jego żonę.
Prześladowana gdziekolwiek się pojawiła.
Megan, a pomidory? Wolałbym spać z prawdziwą świnią.
Dręczona przez psychopatę. Ten człowiek miał władzę. Ten człowiek mógł ją zniszczyć. Bez ostrzeżenia. We wtorek o dwudziestej czterdzieści pięć.